I just wanna go to L La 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 L A L A L La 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 La. I just wanna go to L A. I just wanna go to L La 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 L A L A L La La La. I just wanna go to L A.
Więc cześć, siemanko, witajcie, z tej strony PerskiGames, a witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale, tym razem to jest już nowy rok. No i co, mordy, dzisiaj sobie lecimy, jak widzicie, mordy, pierwszy widok jest dla was niecodzienny. Co to może znaczyć, mordy? Jest nowy rok. No niestety nowy rok dla mojego jakby dziadka nie był zbyt przyjemny, jak sami widzicie, bo ogólnie no to mordy, co dzisiaj jesteśmy ogólnie w odwiedzinach. Jesteśmy w odwiedzinach u dziadka, mordy, mamy misję, żeby generalnie no się rozchorował trochę, nie? Trochę się rozchorował, tam nie wiem, w szpitalu teraz leży, nikt nie ma czasu się zająć tym gospodarstwem, ani tego typu sprawy. I generalnie poprosił mnie o to, żeby po prostu zajął się jego gospodarstwem przez jakiś czas. Zobaczymy, jak to będzie później, co to będzie. Bo mówił, na razie mu właśnie ciężko jest z nimi, nie ma totalnie się kto zająć gospodarstwem, a ktoś to musi jednak ktoś tutaj to musi tym się zająć, także no poprosił mnie, żeby ja tym się zajął, także ja tu też musiałem się tym zająć. Ja was trochę poprowadzam po tej gospodarce, jak to wszystko tu będzie wyglądać, jak najbliższe odcinki najprawdopodobniej będą wyglądać, bo no najbliższe odcinki najprawdopodobniej będą właśnie głównie tutaj się odbywać, no bo mówię, no rozchorował się trochę, leży w szpitalu i teraz poprosił mnie, żeby ja się tu też zajął. Także co, mordy, ja wam tu mówię, pokrótce przedstawię wszystko, jak to tutaj wygląda, jak to wszystko ze mną tutaj też jest, a także co, mordy. Ogólnie start mamy dosyć ciężki ogólnie, bo maszyn mamy naprawdę niewiele, bo gospodarka generalnie no jest już słabo funkcjonująca, bo już też był w podeszłym wieku, a teraz dodatkowo jeszcze trafił tego szpitalu, to już w ogóle nie ma się czym zająć, także no jest już mało maszyn. Ciężki mamy start, tutaj naprawdę będzie ciężko się zająć na tej gospodarce, bo mordy zaczynamy od jednego ciągnika, maszyn mamy naprawdę mało, nie mamy na czym nawet tak naprawdę dochodu. Jedyny dochód to mordy to są ino szklarnie, które widzicie tutaj, to jest jedyny dochód mordy, który jak na razie będziemy mieli. Zobaczymy, jak to będzie później.
Że no naprawdę tutaj jest mega, mega ciężko, nie? Ogólnie no to co mordy, zaczniemy może od początku sobie, nie? Tutaj mamy błotko sobie takie i no mordy fajne. Myślę, że tutaj naprawdę no gospodarka ogólnie pod samym budynkiem, względem budynków, tego wszystkiego jest naprawdę w bardzo dobrym stanie zachowana. Tutaj oto akurat bałmaszynki, które mamy, też są naprawdę w dobrym stanie zachowane, lecz mówię, no jest strasznie, strasznie ich mało. Także tutaj mamy właśnie takie coś. Mamy ino tutaj jakby no wjazd, tutaj ino mamy właśnie też szklarnię, które mówię, to jest jedyny, jedyny dochód, który na razie będziemy się mogli utrzymywać, no jedynie z sprzedawania plonów, no bo na razie plony nam też nie są potrzebne, także no jedynie będziemy mogli jeszcze te plony sobie sprzedać, ale co mordy? To jest ogólnie obora połączona, obora dla krów połączona wraz z, nie wiem, wiatą, garażami, tak to chyba można nazwać, z którymi są maszyny, lecz mówię, ich jest bardzo mało. Znaczy, jest tutaj ogólnie mordy na tym gospodarstwie jeden ciągnik, jeden jedyny ciągnik, jest to 60, który no tutaj jest od początku tego gospodarstwa z właśnie w rodzinie, bo to gospodarstwo jak też tutaj jeszcze miał dostane, więc to też wita w rodzinie wszystko tutaj no odrestaurowana w 100%, także no siuntka tutaj naprawdę w dobrym stanie. Także co, mamy jedną siuntkę, właśnie to jest jedyny ciągnik. Jeden jest plus też taki, że mordy mamy chociaż kombajn tutaj jest na tym gospodarstwie, więc to jest też naprawdę dobrze. Co prawda kombajn nie wymiata, ale jak na ten na razie hektary, które tutaj są, to naprawdę starcza. No i mówię, do takiego użytku na razie codziennego tutaj na spokojnie właśnie dziadkowi, jaki mi teraz, jak będę się tym zajmował, myślę, że też będzie wystarczy. Ogólnie będziemy się też nim dzisiaj właśnie posługiwać, bo będziemy sobie kosić też pszenicę, jak ja was tu no wszystko tutaj poprowadzam. Tutaj mamy też mordy jedną, jedyną maszynę, to jest prasa kostkująca, także to też jest naprawdę plus, że tą prasę kostkującą też mamy, bo możemy właśnie w tą słomę gdzieś polecieć, bo mamy jaką zebrać i później słomę też będziemy mogli sobie zebrać. Jeszcze mamy do tego mordy, tutaj mamy też silos na kiszonkę, który no taki jest samorodny, jak widzicie, samemu zrobiony, jak to na typowej polskiej wsi zawsze tutaj było, z opon standardowy, opony włożone i to tyle. Mamy przyczepę, która ogólnie chyba ma mordy, czekaj, te mordy 5 ton chyba? Niecałe chyba. Jo, 5 ton ona chyba mieści, z tego co mi się wydaje. Także 5-tonową przyczepę, która jest jedyna. Tutaj mamy ino naszą wiatę, w której też jest parę maszyn, aczkolwiek niedużo. Mamy siewnik 3-metrowy, rozrzutnik, także i kultywator. Także podstawowe rzeczy tak naprawdę są, także to jest naprawdę dobrze, bo Tutaj też mamy silos, także też fajnie, bo mamy to gdzie przechować to zboże, nie trzeba do żadnych wiat i tego typu sprawy, także to jest też naprawdę plus, że ten silos tutaj jest. Co prawda, no w też takim stanie trochę słabym, gdzie niekąd, no tutaj ino trzeba go odbudować, bo są dziury zwyczajnie i to zboże tutaj też wysypuje się czasami, ale to tam w niewielkim. Mamy pług, 3 skibowy, może niedużo, ale na ten areał, co tutaj mamy, no to zwyczajnie wystarczy. I tak naprawdę to by było wszystko, jeśli chodzi o maszyny, aczkolwiek mamy jeszcze też dobrze z tym, że mordy, nie mamy może samochodu, ale mamy kłada i mamy oczywiście też beczkę do podlewania, taką też samorobną, tutaj miał ino zrobione. Nie mamy samochodu, lecz mamy kłada, także to też jest naprawdę dobrze, tylko mordy. Z tym kładem to jest jeden mankament, ponieważ mordy, może i mamy tego kłada, ale ja mam problem większy, bo mordy, ja nie mam prawa jazdy na tego kłada, więc wita, jeśli mnie ściągną czy cokolwiek, no to będzie lipa, a z tego co wiem, no to tutaj na wiosce policja naprawdę bardzo, bardzo często krąży, więc no będzie tutaj trzeba robić wszystko, żeby i no mnie tutaj nie złapali na tym kładzie, jak ja tu będę. Bo jednak ten kład no tutaj jest właśnie głównie dobry do tej napełniania sobie też wody, także no mamy kłada, na którego no niestety nie mamy prawo jazdy, ale mówię, miejmy nadzieję, że tu ino jak będziemy sobie jeździć, to nas nie ściągną i jakoś to się obędzie, nie? Bo mówię, no to jest naprawdę dobre jakby ułatwienie dla mnie ten kład, także no wita o co chodzi, nie? Ogólnie tutaj mamy jeszcze sobie taką dróżkę z tyłu, a zamiast dróżki, no to tutaj widzicie taki no trochę śmietnik, taka sino kopara, widać niedziałająca, tu ogólnie kiedyś to tu był pożar i widzicie tutaj ciągniki były kiedyś dwa, ale niestety jeden się spalił i on tutaj też sobie aktualnie na ten moment tutaj stoi. Koparę tutaj no nie pytaj ta czemu jest, bo tu no z tego co pamiętam, no to słyszałem w sumie z opowieści, no to kiedyś tutaj no ktoś jeszcze miał swoją firmę budowlaną, więc ta kopara no to jest z lat, nie wiem, 70., także też ona tu stoi, aczkolwiek no nie jest totalnie do użytku, zresztą też sami widzicie wszystko pozarosłe i tutaj widzicie ile tego tutaj wszystkiego jest ogólnie, nie? Z tego co wiem, znaczy wiem, no w sumie wiem, bo dziadek mi mówił przed niedawno, to tutaj ino leży też drzewo, które niedawno spuścili i mówił, że jak tego, no to mam sobie śmiało sobie tutaj pociąć i też to sprzedać na spokojnie, zawsze jakieś pieniądze będą. Dobra mordy, sorry za to małe cięcie, ale już jesteśmy z powrotem. Krótko to naprawdę było, także wiem na czym skończyliśmy. Także mówię, mamy tutaj też drzewo, które najprawdopodobniej w kolejnym odcinkach sobie się nim zajmiemy, bo mówię, mówił, że tutaj niedawno spuścili, w sumie nawet widać, bo tu już pousuchnięte wszystko, te liście na liście. Także tym na pewno też się zajmiemy w kolejnym odcinku i na pewno to też sobie to drzewo sprzedamy, bo ogólnie jeśli chodzi o saldo konta, to też jest naprawdę bardzo biedne, mianowicie zaczynamy od 10 tysięcy, także no nie mamy naprawdę dużo tych pieniędzy do dyspozycji na zakup maszyn. Jeśli byśmy coś chcieli zaraz kupić, no to niestety, ale też tak trochę lipa. No i co, ogólnie no to w sumie to by było tyle, mordy. A nie, jeszcze wam nie powiedziałem, jeśli chodzi o pola. Pola mamy naprawdę mało, aczkolwiek nie są to naprawdę małe te pola, bo mianowicie to tutaj jest, to jest pierwsze pole, które mamy i to jest naprawdę dosyć spore pole, więc tutaj naprawdę jeśli będzie tego, no to na jednym polu nawet będziemy sobie radzić tak, że na jednym polu będziemy siać kilka upraw, tak po dwie, na tym polu możemy śmiało dwie uprawy zasiać, nie? Więc żeby jakoś to się wszystko rozwinęło fajnie, no to myślę, że tak też będziemy robić. I drugie pole to tutaj mamy, o tutaj pole, które właśnie na tą chwilę tutaj są ziemnioki, ale będziemy sobie tutaj kultywatować te ziemnioki. Ja tu ino się pomyliłem z tym, bo w sensie pomyliłem się po prostu z tym, że tutaj no chciałem kosić, ale zapomniałem, że tutaj to są ziemnioki. Ja całkiem no zapomniał o tym. I będziemy właśnie sobie robić tą kultywację, bo ziemnioki, no mordy, no po co mi tutaj ziemniaki, jak na razie nie mam z czego tutaj, czym je tak naprawdę wybrać i pozbierać, więc no tutaj w tym sezonie no niestety tymi ziemniakami będziemy musieli pogardzić. No i co, mordy, ogólnie no to z tego przedstawiania no to by było na tyle. Jak sami widzicie, no mamy naprawdę bardzo, bardzo biednie i mamy ciężki start ogólnie. No ale myślę, mordy, co, z czasem myślę, że sobie jakoś poradzimy. Mam nadzieję, że tutaj też mnie wesprzecie na przykład ładną liczbą łapek i to też będziemy motywować, że ja będę na przykład pokazywał wam, jak to tutaj ino to życie codziennie wygląda na tym gospodarstwie. Także no mam nadzieję, że też fajnie się odbije na właśnie tej ilości łapek. Także co, mordy, ja nie przedłużając, mamy 10. minutę odcinka, odpalam sobie ino naszą siuntkę, którą mamy na gospodarstwie, jedyną. Bo pania tu ino scenę przełączył przypadkowo, mordy. Także bierzemy na to naszą siuntkę i lecimy, nie? Po kultywator oczywiście, no i będziemy sobie wtedy kultywatować. Jak wy tu ino słyszycie tą siuntkę, myślę, że powinno być spoko, nie? O, tutaj widzę małe lagi teraz są, nie wiem czemu. Czekaj, to ja tu ino sobie jeszcze tą kamerę ustawię, tak jak to zawsze robię. Bo jak sami wiecie, ja na tej kamerze no nie lubię zwyczajnie grać na tej oddalonej. Dobra, sobie tu ino zaraz tak mniej więcej łepania, ale lagi tutaj są, nie? Chyba serwera się nie odlagowało do końca. Otworzymy sobie, cofniemy sobie po kultywator i I będziemy sobie lecieć z akcją kultywacja. Ten odcinek, no mówię, taki na szybko, znaczy na szybko, no w sumie nie na szybko, ale wiecie, o co chodzi. Będzie też jeden z krótszy, bo w sumie no nie mamy tutaj za dużo do kultywacji. Myślę, że ta kultywacja tutaj powinna w miarę też iść, bo ten kultywator jest 3-metrowy, także to też jest naprawdę dobrze, że te 3 metry on chociaż ma, bo te prace chociaż jako tako pójdą tutaj do przodu. Jakby on miał, nie wiem, 2 metry, no to mordy, wyobraźcie sobie, ile my byśmy tu musieli robić. Siuntka ogólnie też tutaj dobrze, bo ona tu mają trochę jej podkręcone mocy i mają, ta siuntka ma 52 konie, więc to też jest naprawdę, naprawdę fajnie, bo chyba standardowe siuntki, o ile się nie mylę, no to chłopanie, no to one mają chyba 47 koni, czy coś takiego, czy 45, więc no lekko tutaj moc ma podkręconą, więc to też jest naprawdę dobrze, bo niby nieduża różnica, a już to jest odczuć, nie? Tak naprawdę tą liczbę mocy, nie? W tym ciągniku, o panie, ale on tu idzie z nią. Panie, to tak ino nie może wyglądać, to ino tu trochę za szybko leci, nie? Ta siuntka z tym, także sobie zmienimy. Myślę, że tak 10 na godzinę to będzie wystarczająco, żeby z tym lecieć. Szybciej tutaj nie ma co nawet lecieć z tym, nie? O, ale wy tu ino teraz siuntkę słyszycie, jak ona się wkręciła na obroty, nie? Ja nie wiem, czy tu nawet trochę nie ściszyć dźwięku ogólnie, bo mi się wydaje, że trochę za głośno jest, także myślę, że sobie tu trochę ściszymy, jak patrzę na OBS-a, żeby, wiecie, mieć też pewność, że mnie nie zagłusza, nie? No bo to, o. Dobra, i teraz myślę, o, teraz jest gites akurat, nie? Także tak to sobie zostawimy. No i lecimy z tą akcją kultywacji. Nie no, widzicie, tutaj naprawdę ta pola całe szczęście nie są też duże na początek, a kultywator, no mówię, jest naprawdę spory, więc robota tutaj pójdzie w miarę szybko, nie? Także tutaj też nie ma co, nie? Także dobra, my sobie tu lecimy, także no co mordy, ja i no wam jeszcze, jak przypomnę, żebyście oczywiście zostawili subika, jeśli ktoś chce, bo jeśli nie, no to nie zmuszam, nie? Bo jeśli ma zostawić subika dlatego tylko, że ja tak mówię, a później nie ma oglądać, no to wiecie, to też nie ma sensu, także mordo, jeśli interesuje cię kanał, podobają ci się filmy, jakie tutaj wstawiam, no to wiesz co robisz, nie? Śmiało zostaw subika oraz łapeczkę, to naprawdę motywuje do dalszego nagrywania, nie? A tym bardziej, że ostatnio no robicie naprawdę, naprawdę mega ładne wyświetlenia i też mordy, wam jeszcze nie zdążyłem podziękować, ale podziękuję teraz, bo do Sylwestra daliście radę wbić 600 subskrypcji, to jest naprawdę, naprawdę fajne, bo to jednak to cieszy to oko gdzieś, jak niby nie, to 600 subów nie jest dużo, ale to, że udaliście radę do Sylwestra wbić, to jest naprawdę, naprawdę mega cieszy. Teraz aktualnie na ten moment mamy już 626 subskrypcji, więc to jest też naprawdę sporo. Także no miejmy nadzieję, że w tym roku będziemy się rozwijać do przodu, będą odcinki też coraz lepsze.
A to wszystko dzięki wam, nie? Bo bez was, no to jednak to ten kanał by nie istniał, nie? Dużą rolę odgrywacie też na tym kanale, no bo co, kanał bez widzów, no to tak to chyba średnio, nie? Także no mówię, dzięki wam, no to tutaj naprawdę idziemy cały, cały czas do przodu, nie? Więc coraz do większej ilości osób docieramy. Także no za to wam też mega, mega dziękuję, że udało nam się wbić do 600 subskrypcji do końca roku. Dobra, my już tu mamy oczy, mordy, widzę, że o panie, ja tu zapomniał tempomatu wrzucić i teraz my 14 na godzinę jechali, ale to tak, no 14 my tu nie będziemy jeździć, no bo mówię, mi się wydaje, że to jest zwyczajnie, no zwyczajnie za dużo to 14, żeby na godzinę jechać z kultywatorem, nie? Także my sobie tu ino będziemy 10, o tu widzę małego mijaka zrobiłem, ale to wiecie, potem sobie poprawię, nie? Zwyczajnie. Dobra. Także lecimy, nie? Myślę, że tutaj naprawdę ogólnie to tutaj te odcinki najbliższe mogą naprawdę fajnie wyglądać i mam nadzieję, że jak się to dobrze przyjmie mordy, no to ogólnie mogę wam to nawet dłużej tutaj zostać, bo jeśli bym już, wiecie, nigdy nie wiadomo, nie? Ale ja bym nie chciał tego bardzo, no ale nigdy nie wiadomo, co też będzie z dziadkiem dalej i kto tym będzie się musiał zajmować, bo wiecie, jak się stan pogorszy albo odejdzie czy cokolwiek, no to wita, no to najprawdopodobniej, no to ja to będę musiał przejąć, no i wiecie, jak to by wyglądało. Wtedy odcinki będą zwyczajnie się pojawiać głównie z tego gospodarstwa, nie? A moim, no to tam wita pewnie bym się zajmował. Poza odcinkami bym nie nagrywał zwyczajnie, albo po prostu sobie co jakiś czas tam nagrał też odcinek z mojego gospodarstwa, nie? Także no mówię, z czasem no nie wiadomo, co to będzie, także no, wita o co chodzi, nie? Jakie życie jest zmienne dokładnie, dobrze sami wiecie, także nigdy nie wiadomo, co cię może czekać, nie? Także no wiecie, o co chodzi, nie? A jak już jest w takim stanie jak teraz, no to tak naprawdę można się spodziewać wszystkiego, nie? Także no mówię, najprawdopodobniej jeśli to się tak potoczy, no to tak czy siak ja to gospodarstwo dostanę, no i będę musiał się tutaj zwyczajnie nim zajmować. O, tutaj ino już kultywację mamy zrobione, czemu to tutaj ino nie skultywatowało? Spróbujmy to sobie jeszcze raz tu przejechać, bo myślę, że to powinno dać radę, a bo tam był takie coś, panie, i to zwyczajnie podniosło kultywator i temu to tam nie załapało tego, że tak powiem, nie? Także to tam ino też będziemy musieli sobie jeszcze poprawić, ale to tam widzę sobie poza odcinkiem na spokojnie wszystko poprawię i na kolejne już będzie gites. Także my ogólnie, mordy, widzę, że mamy 17 minut odcinka. Ja tutaj ino już ten ostatni przejazd zrobię i będziemy sobie kończyć ten dzisiejszy odcinek. Nie? Mam nadzieję, że mówię, no przyjmiecie ten odcinek naprawdę fajnie i że będę chciał tutaj dalej nagrywać odcinki. Także co, mordy? Ja was ino takim, no w sumie już dawno widokiem nie żegnałem, a myślę, że naprawdę fajnie to wygląda, także takim ino fajnym, naprawdę fajnym widokiem wam dziękuję za obejrzenie tego odcineczka. Jeszcze raz udanego nowego roku. No i co, do następnego, mordy. Trzymajcie się, cześć!